Cześć, jestem Emilka. Właśnie dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co ja dostałam na Dzień Kobiet. Tutaj mam przepiękną torebkę w kwiatki i w środku, zaraz Wam pokażę, co dostałam. O, i tutaj mam taki przepiękny wisiorek, sówkę na takim srebrnym łańcuszku. Jest bardzo ładna i bardzo przepiękna ta sówka. I na brzuszku ma kolor taki morski kolor, taki zieleń, bardzo ładna. Kolejną rzeczą, zaraz Wam pokażę, to jest taka przepiękna sukienka. Już Wam pokażę. Taka jest przepiękna sukienka. Na przodzie ma piękne guziki. Jest takie kolorze, taki brązowy beż i takie ma przepiękne ciapki, takie jak ma tampera, takie cenki. Jest bardzo przepiękna, ma na dole koronki, jest długa, na długi rękaw i tu na końcu jest gumeczka, jest bardzo ładna i bardzo się cieszę, że dostałam taką piękną sukienkę i wisiorek. A i właśnie też do mnie dzwonił mój kuzyn ukochany, pozdrawiam Cię, Łukaszu, Ciebie. I bardzo się cieszę, że on mnie pamiętał i złożył przepiękne życzenia. A więc, kochani, mamy przepiękną pogodę, jest bardzo ciepło. I właśnie z tej okazji, moi kochani dziewczyny i kobiety, i małe te duże i starsze, chciałam Wam też złożyć wszystkiego dobrego Dnia Kobiet i bardzo się cieszę. I Wy też powinniście w takim dniu spełnić swoje marzenia i miłego dnia Wam życzę. I lajkujcie łapkę w górę i do zobaczenia do kolejnego odcinka. Bye!